Kołatanie serca, czyli tak zwana palpitacja, to stan, który jest nieprzyjemny dla pacjenta. Odczuwa on bowiem zmienione bicie mięśnia sercowego, które może być przyspieszone, wzmożone lub niemiarowe. Oglądasz Medycyna360. Informacje na tym kanale nie są poradą medyczną i nie zastąpią konsultacji lekarskiej. Wśród najczęściej występujących przyczyn kołatania serca wymienia się przede wszystkim choroby, które związane są z zaburzeniem rytmu lub nieprawidłowym przewodzeniem impulsów elektrycznych. Poza tym kołatanie może wynikać z występowania tzw. ograniczonych chorób serca, w tym migotania lub trzepotania przedsionków, czy występowania dodatkowego pobudzenia pochodzenia komórkowego i nadkomórkowego. Niekorzystne zmiany mogą być również skutkiem częstoskurczu komórkowego i nadkomórkowego, choroby nadkrwiennej serca czy niewydolności serca. Wśród innych przyczyn kołatania wymienia się również zapalenie wsierdzia, kardiopatię oraz inne wrodzone wady serca. Źródłem zmian związanych z prawidłową pracą serca mogą być również zaburzenia psychiczne. W tym wypadku nieprawidłowości są zazwyczaj skutkiem napadów lęku panicznego. Na tego rodzaju zaburzenia narażeni są również pacjenci borykający się z nerwicą, depresją czy zaburzeniami hipochondrycznymi. Kołatanie serca to zaburzenie, którego przyczyną mogą być również substancje zawarte w lekach, wśród których wymienia się m.in. beta-blokery, a także związki psychoaktywne takie jak alkohol, kokaina, amfetamina, nikotyna czy kofeina. Palpitacja serca może mieć również związek ze stanami chorobowymi, w tym zaburzeniami metabolicznymi i hormonalnymi. Zmiany te pojawiają się m.in. w przypadku nadczynności tarczycy, w zaburzeniach elektrolitowych, menopauzie i hipoglikemii. Mogą one towarzyszyć guzom chromochłonnym oraz migrenom, niedokrwistości i gorączce. Na tego rodzaju zmiany mogą również cierpieć kobiety w ciąży. Fizjologiczne przyspieszenie akcji serca może mieć związek z dużym wysiłkiem fizycznym. Tego rodzaju niemiarowa akcja serca lub wrażenie jego silnego bicia może mieć również związek z silnymi emocjami oraz stresem. W warunkach fizjologicznych zdrowe osoby nie odczuwają bicia własnego serca, a takie zmiany nie zawsze muszą powodować poważne dla zdrowia konsekwencje. Wymagają one jednak obserwacji oraz ewentualnej konsultacji medycznej i leczenia. Kołatanie serca to zmiana, do której dochodzi z powodu zaburzeń związanych z powstawaniem bodźców w węźle zatokowo-przedsionkowym serca. Tego rodzaju bodziec ma postać impulsu elektrycznego i powoduje on skurcz serca. Przyczynami niekorzystnych zmian mogą być również zaburzenia związane z przewodzeniem w układzie bodźcotwórczo-przewodzącym serca. Palpitacja serca to zaburzenie, które podzielić można ze względu na czas ich występowania. W tym wypadku wyróżnia się kołatanie napadowe, które pojawia się nagle i również nagle znika, oraz kołatanie nienapadowe, które narasta powoli, a następnie przyspiesza. Ustępuje ono stopniowo w dłuższym czasie. Drugi podział kołatania uwzględnia rytm akcji serca i w tym wypadku wyróżnić można palpitacje serca miarowe i niemiarowe.
Kołatanie serca to rodzaj zaburzeń, które powodują liczne objawy. Pacjenci borykający się z tego rodzaju dolegliwościami często uskarżają się na zmęczenie, wzmożoną potliwość oraz zawroty głowy. Poza tym zgłaszają oni również inne objawy, w tym przyspieszony oddech, uczucie duszności, omdlenia czy problemy związane z utrzymaniem równowagi. W skrajnych przypadkach dochodzi do zasłabnięć. Wielu pacjentów odczuwa również dyskomfort w klatce piersiowej. Kołatanie serca to odczucie, które jest subiektywne i może być odczuwane nieco inaczej przez poszczególnych pacjentów. Tego rodzaju zaburzenia mogą towarzyszyć szybkiej i wzmożonej akcji serca oraz jego niemiarowej pracy, jednak zmiany mogą być również zgłaszane przez osoby, u których w badaniu lekarskim nie stwierdza się żadnych obiektywnych zmian. Konieczne jest zatem przeprowadzenie szczegółowego wywiadu medycznego oraz wykonanie badań laboratoryjnych, których wyniki mogą wskazywać na obecność zmian. W ramach diagnostyki może być wykonywany jonogram, czyli ocena stężenia potasu, sodu, wapnia i magnezu w surowicy krwi. Poza tym oznaczony może być poziom hormonu tyreotropowego, czyli TSH, oraz poziom hormonów tarczycy, czyli tyroksyny i trójjodotyroniny. W ramach poszerzonej diagnostyki może być wykonywane badanie elektrokardiograficzne, monitorowanie holterowskie oraz echokardiografia. Tego rodzaju badania w wielu przypadkach pozwalają na wskazanie przyczyny nieprawidłowości. W niektórych jednak wypadkach precyzyjne określenie czynników wywołujących kołatanie i występowanie przykrych dla pacjenta objawów nie jest możliwe. W trakcie diagnozowania pacjenta konieczna może być współpraca kilku specjalistów, w tym kardiologa oraz psychiatry, który potwierdzi lub wykluczy podłoże psychiczne. Rodzaj prowadzonego leczenia zależy od stanu zdrowia danego pacjenta oraz zdiagnozowanych przyczyn problemów. W ramach terapii pacjenci mogą otrzymać leki. W większości przypadków zalecana jest również modyfikacja stylu życia. Chorzy powinni zatem zrezygnować ze spożywania mocnej kawy, herbaty oraz alkoholu. Muszą oni również wykonywać ćwiczenia relaksacyjne, a w razie konieczności powinni korzystać z pomocy psychiatry lub psychologa. Pacjenci, u których kołatanie serca nie jest przejawem patologii, zwykle nie wymagają żadnego leczenia. W ich przypadku palpitacja serca pojawia się zwykle na skutek oddziaływania czynników zewnątrzpochodnych i wewnątrzpochodnych. Takie uczucie niemiarowego, nadmiernie silnego lub nadmiernie szybkiego bicia serca powoduje dyskomfort pacjenta, ale zwykle nie prowadzi do zmian, które mogą zagrażać jego zdrowiu lub życiu. W sytuacji, w której jednak pojawi się silny ból promieniujący od klatki piersiowej do szyi oraz występują inne objawy, w tym choćby duszności, zmęczenie, zawroty głowy, zasłabnięcia i omdlenia, konieczna jest pomoc medyczna i włączenie specjalistycznego leczenia.
W przypadku najmłodszych pacjentów kołatanie serca stanowi jedną z najczęściej diagnozowanych arytmii. Tego rodzaju zmiany w większości przypadków spowodowane są napadowymi często skurczami nadkomorowymi. Zaburzenia prawidłowego rytmu u dzieci zawsze powinny wzbudzać szczególną uwagę rodziców i lekarzy, ponieważ mogą mieć one bardzo poważne konsekwencje zdrowotne. W wielu wypadkach rodzice bardzo silnie przeżywają sam fakt stwierdzenia nieprawidłowości u ich dzieci i w wielu wypadkach oni również potrzebują specjalistycznej pomocy oferowanej przez psychologów i psychiatrów. Dzieci cierpiące na zaburzenia związane z prawidłową pracą serca powinny być konsultowane przez kardiologów dziecięcych. Arytmie mogą być bowiem zarówno niegroźne dla zdrowia dziecka, jak również mogą prowadzić do tzw. nagłych zgonów sercowych. Wcześniej rozpoznane i prawidłowo leczone zmiany znacznie poprawiają jednak rokowania i poprawiają komfort fizyczny i emocjonalny pacjentów. Arytmie u dzieci mogą być leczone z użyciem produktów farmakologicznych lub też konieczne może być przeprowadzenie ablacji. W ramach leczenia konieczne może być również wszczepienie kardiowertera defibrylatora. Efekty prawidłowo przeprowadzonego leczenia u dzieci zwykle są widoczne dość szybko. W przypadku postępowania zabiegowego mali pacjenci pozostają pod kontrolą ośrodków prowadzących i wymagają dalszego monitorowania stanu zdrowia w formie planowanych wizyt okresowych. W wielu wypadkach mają oni jednak szansę na powrót do całkowitego zdrowia i 100% wyleczenie. To z kolei umożliwia codzienną aktywność i normalne funkcjonowanie. W przypadku występowania zaburzeń u jednego z dziecka zaleca się diagnostyka dotycząca jego rodzeństwa, a w niektórych przypadkach także rodziców, ponieważ wada może mieć podłoże genetyczne i może być przekazywana z pokolenia na pokolenie. Chcesz otrzymywać powiadomienia o nowych filmach? Subskrybuj nasz kanał i wciśnij dzwoneczek. Bądźcie zdrowi!